Witam was wszystkich, z tej strony Michał i mam dzisiaj dla was świetny materiał. Będzie to mój gaming setup oraz unboxing SCUF controllera, który ujrzycie już na początku filmu. Natomiast class setup ze względów technicznych ujrzycie dopiero jutro. Dziękuję wam za uwagę i miłego oglądania. Siemanko.
Na początku pokażę wam, jest jakieś zwykłe pudełko, więc zobaczyliście przez parę sekund, więc otwieramy i co jest w środku. Więc mamy taki czarny kartonik, co jest w środku, tum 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 tum. Okej. Tutaj mamy jakąś ulotkę, cholera wie po co to jest, więc rzucamy to na bok. I teraz tak, mamy tutaj cztery dodatkowe grzybki na analogii, są różnej wielkości i mniej więcej służą do tego, żeby, jak dobrze wszyscy wiemy, pad od PS3 ma wypukłe analogii, one mają wgłębienia oraz tak zwaną gęsią skórkę, żeby zwyczajnie komfort gry polepszyć i mam nadzieję, że sprawdzi się to w trakcie grania. Więc odkładamy to na bok i przechodzimy do ważniejszych rzeczy. Tutaj jeszcze mamy nakładki na triggery. Tego raczej nie będę używał, ponieważ w padzie od PS3 jest to zwyczajnie bezsensowne. Więc i teraz najważniejsza sprawa i to wygląda mniej więcej tak. I tak to jest ten pad SCUF Gaming Controller. Wyjmujemy go i tum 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 tam. I co mogę na początek powiedzieć o tym padzie? Jest na pewno znacznie cięższy niż zwykły standardowy pad do PlayStation 3. I właśnie o co chodzi w tym zmodyfikowanym padzie? I chodzi mniej więcej o to. Właśnie to jest cała magia tego pada, ponieważ nasza reakcja jest szybsza. Możemy sobie wstawić tutaj nóż, skok, cokolwiek. Możemy napierdalać pani knajpy w tych zasranych nubów. Więc zemsta się szykuje. Dziękuję wam za uwagę. Tasiemiec. Witam was wszystkich, z tej strony Michał i witamy się po króciutkiej przerwie. I od czego zaczniemy? Jest to moja nagrywarka, którą zakupiłem około 3 tygodnie temu i nazywa się AverMedia Game Capture HD. I co mogę o niej powiedzieć? Jest bardzo, chodzi po bardzo przystępnej cenie na Allegro i jest bardzo, naprawdę bardzo wygodna do nagrywania tego typu filmów, więc jeżeli ktoś myśli o bardziej profesjonalnym nagrywaniu filmów na YouTube z Call of Duty przynajmniej, naprawdę bardzo ją polecam, cena to około 280 zł, więc naprawdę każdy może sobie na nią pozwolić, wystarczy trochę poczekać i pozbierać. Więc to, czego używam do zrzucania filmów, jest to Seagate 1 terabajt. Jest to naprawdę strasznie dużo miejsca, dlatego jeszcze jak na razie nic nie musiałem usuwać z tego właśnie dysku. Więc bardzo go serdecznie polecam, jak cały ten sprzęt, i przenosimy się dalej. Więc witam was po króciutkiej przerwie i to, co chcę wam pokazać w tym ujęciu, jest to mój telewizor Samsung 32 cale i co mogę o nim powiedzieć, to to, że gra się na nim bardzo wygodnie i nie będę wam dawał wykazów na temat telewizorów, ponieważ jest to bez sensu i się zwyczajnie na tym nie znam, ale coś, co jest dużo ciekawsze od telewizora, to na pewno moje słuchawki, które są przeznaczone czysto do gamingu i są to Tritony AX Pro 5.1 i tak to są dokładnie te same, co ma Loczek, ten sławny youtuber. Więc co mogę o nich powiedzieć? Są to poza Astro A40 najlepsze słuchawki moim zdaniem, przeznaczone na konsolę, więc tak one mniej więcej wyglądają.
Tutaj mamy mikser na kablu, jeżeli wszystko widać. I to by było na tyle w tym ujęciu tasiemiec. I witam was już, kochani, w kolejnym ujęciu. I tak, to jest moje siedzisko do grania, to jest moja kochana pufa. Boże, spójrzcie, jaka mięciutka. Ach, aj, czuć tą miękkość. Więc zawsze jak z wami gram, to właśnie mój pośladek zapada się w tym miękkim siedzisku i czuć ten komforcik, tak, na takim sprzęcie się gra, nie na głupich fotelach, więc zapraszam was do kolejnego ujęcia. Więc zaraz po mojej kochanej pufci pokażę wam swoje gry. Więc może zacznijmy od gry, którą wszyscy znają i kochają, więc Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty i Call of Duty Dogs. Okej, więc jedziemy dalej. I teraz następną grą, którą mam, ale nie gram, jest to Medal of Honor 2010. Tak, nie gram już w to gówno, ale było kiedyś fajne. I teraz idziemy dalej. Najlepsza gra, chyba sandboxowa, w jaką w ogóle grałem i ją kupiłem, jest to Infamous 2 i serdecznie ją wszystkim polecam. I jedziemy dalej. Kolejną jest IL-2 Szturmowik, nigdy w to nie grałem, ale mój ojciec jak najbardziej, więc jedziemy dalej. Battlefield 3 i teraz wszyscy mówią, wypierdalaj stąd ty zdrajco, więc jedziemy dalej. I teraz tak, FIFA Street. No właśnie, tyle w temacie. I FIFA 11 jest to ostatnia FIFA, jaką kupiłem, ponieważ jest to taki odgrzewany kotlet, że Call of Duty przy nim to nie kotlet. Więc następną sprawą, którą wam pokażę, są moje wspaniałe pady, na których wbiłem miliardy Moabów i miliardy kemów. Tak, są to zwykłe pady DualShocki do PlayStation 3. Są czarne jeszcze, więc żadnych bajerów w nich nie ma. Gałki są zjechane, ale mojego skafa zobaczyliście jakieś 3 ujęcia temu, więc jedziemy dalej. To, co tu mam teraz, to jest po prostu sprzęt, jakiego się nigdy nie spodziewaliście na tym kanale. Ale tak, to jest EasyCap. To jest nagrywarka, która ma swoją historię i zrobię konkurs na nią jakiś kiedyś. Więc to jest EasyCap, więc ludzie, drżyjcie narody, więc to było na tyle o tym EasyCapie, więc won z tym gównem. I teraz może coś nie na temat, więc pokażę wam swoje piłki. Tak, to jest piłka z Mistrzostw Świata w 2006 roku i jest oficjalna meczówka, tak, kocham tą piłkę. Mógłbym się z nią ożenić, ale to jest trochę zabronione. Więc następną piłką, tak, będę wam pokazywał swoje piłki, jest kolejna piłka taka kolorowa. I to jest piłka z 2008 roku, również meczówka. Ale mam jeszcze jedną meczówkę, ale jest na dole, dlatego wam jej nie przyniosę, bo mi się nie chce. Więc to by było mniej więcej na tyle w tym gaming setupie. I zapraszam was teraz do mojego class setupu, który zobaczycie za parę sekund. Siemanko i dziękuję za obejrzenie mojego sprzętu. Elo!